Zalegnie cisza w eterze, ale zdarzyło się to, na czym mi najbardziej zależało. Walka stała się pretekstem do tego, żeby zaprosić mnie do kilku wywiadów, żeby mógł powiedzieć parę najistotniejszych rzeczy niezwiązanych w ogóle ani z oktagonem, ani ze sportem. I się zaczęło, i otworzyła się puszka Pandory. Dziś otwieram media i czytam komentarze w dużych mediach na mój temat, że oto Korczarowski powiedział straszne rzeczy, że wojna między Rosją a Ukrainą to jest wojna między Wschodem a Zachodem, a Polska nie ma w tej wojnie żadnego interesu i to nie nasza wojna. I to było moim celem, to było jedynym celem tego całego zamieszania, które jest wokół mnie, żeby przebić się z najważniejszym, organicznym, kardynalnym, kluczowym tematem do opinii społecznej w momencie, gdy ta wojna wszystkich już tak znudziła, już wszyscy mają tak dosyć tego tematu, że myślą, że ona gdzieś sobie przejdzie bokiem i niedługo się skończy. Nie, nieprawda. Ta wojna wisi na włosku i jest bliżej niż kiedykolwiek za naszego życia, że nasi bliscy będą mogli wziąć udział w tej wojnie. My jesteśmy cały czas do tej wojny wpychani, dlatego że kto choć troszkę zna historię, na którą tak się często powołuje, ten wie, że w demokracjach takich jak Polska potrzebne jest przygotowanie gruntu społecznego. Ja czasem, wiecie co, aż mi serce pęka, jak kurwa o tym myślę, że ja muszę odwoływać się do rzeczy tak złożonych, których wy często nie rozumiecie i mówicie, co ty pierdolisz, Korczarowski, to są jakieś tam farmazony. Trzeba czasem coś wam wyjaśnić, żebyście dotarli do sedna, które jest absolutnie kluczowe. Trzeba wyjaśnić na przykład to, że taka wojna na Ukrainie, ona została już bardzo dawno temu zaplanowana. Brzeziński już w latach 90. o tym pisał. W Stanach Zjednoczonych w ogóle były analizy niejednokrotnie podejmowane, co nie wyszło Napoleonowi, Hitlerowi, dlaczego te wojny z Rosją się nie udawały. Amerykanie szykują się do starcia z Chinami. Możecie się ze mnie śmiać, możecie kpić, ale to ja studiowałem tyle lat te tematy, ja miałem obowiązkowe lektury, ja musiałem całe to gówno czytać i wiecie co? To jest wszystko napisane, to nie jest tak, że to jest jakaś wiedza tajemna, to nie jest tak, że ktoś do mnie przyszedł i powiedział, wiesz, Korczarowski, mam gdzieś tam plany spod biurka. Oni wszyscy o tym piszą, różne amerykańskie think tanki, są ludzie w Stanach Zjednoczonych, którzy analizują różnego rodzaju podejścia, potem zostają współpracownikami, doradcami w Białym Domu, podsuwają te plany, tam się je rozważają, mówią, okej, to ma sens i czytamy o różnych głębiach strategicznych, o tym, żeby przejąć terytorium Polski, Ukrainy pod przyszły konflikt z Rosją, żeby Rosję przeciągnąć na stronę Stanów Zjednoczonych w konflikcie z Chinami i tak dalej. Jest wielu naukowców, którzy o tym mówią. W Polsce na przykład jest doktor Leszek Sykulski, którego też oczywiście od czci i wiary odsądzali, że wariat, że agent, że ruska onuca i tak dalej. To ludzie, których powinniście mieć za bohaterów, którzy wam o tym mówią, dlatego że to ludzie, którzy próbują ocalić wasze dobra, wasze rodziny, wasze życie, żeby nie wpieprzyć was w tę wojnę. Polska zrobiła największe zamówienia sprzętu wojskowego, nie wiem czy nie w historii w ogóle w tym momencie. Ja się cieszę, że polska armia się rozwija, ale ktoś, kto zamawia tyle sprzętu, nie zamawia po to, żeby go nie użyć. Nie zamawia się tysięcy czołgów, żeby stały w magazynach. Oni czekają, kiedy już Ukrainie skończą się ostatnie rezerwy, żeby nas z tej ławki rezerwowych wpieprzyć do tej wojny na Ukrainie. Świat w ogóle